Witam was, dzieci śmieci. Czy to nowy film z Dark Souls trzy? Oba Krzyśki będą łoić łzy. Dziś pójdziemy znów na samo dno. Łap... Kim my kurwa graliśmy? Możesz się przywitać.
No, Ale, a dobra, no kurwa, witam.
Jeszcze, jeszcze raz się przywitaj, bo zacięło cię.
Eee, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Eee, co my dzisiaj będziemy robić?
W ogóle zauważyłeś, że większość filmów zaczyna się: cześć, mam na imię tak i tak i dzisiaj będziemy robić. To są te słowa wstępu, które...
Nie powiedziałem, jak się nazywam.
No Jezu, no ale większość ludzi się przedstawia.
Filip. A,
Cześć, tutaj kurwa gówniak dwa zero, dzisiaj zrobimy zamek z Dirta. Coś w tym stylu. Tak jest na prawie wszystkich filmach.
no żeby... Chuj.
Ja idę do walącego się mostu, bo muszę ludziskom pokazać, jak zdobyć księżniczkę.
A tym kluczem chcesz?
No, tym kluczem.
Kurwa.
Tutaj możemy się pomodlić o kurwa rozgrzeszenie albo o oczyszczenie. Tutaj będą spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Adaś, ja nie pamiętam, jak się walczy w tej grze.
A, mam się pomodlić do posągu Welki?
Jeśli kurwa jesteś grzesznym zbereźnikiem, to ta.
To znaczy?
To znaczy, jeżeli jesteś kurwa brzydki i jesteś pustym, to możesz się pomodlić i będziesz czysty i ładny. Zaraz jeszcze... Zajebiście. Ten, kto to widział, to widzi, jak ta gra jest zjebana. Ta gra jest zjebana. Kurwa. <laughs> O shit. Jesteście wszyscy gotowi? To będzie najlepszy rzut nożem na świecie. Prawie. O, idealnie.
Jaszczura!
Co?
Jaszczurka! Nie!
<laughs> Jaszczura. Tą księżniczkę, którą zamierzamy uratować, to tak... To ona jest tak naprawdę kapłanką. Jest dosyć potrzebna dla <clears throat> dobrych ludzi, czyli kleryków. A ja jestem dobrym człowiekiem.
Kurwy uważają się za księżniczka, to tak naprawdę kapłanki.
Hmm.
Mm.
Jak się nazywał ten mistrz żółwi ninja?
Jaki mistrz? Joel.
Mistrz żółwi ninja, w chuj.
Aha! <laughs> Splinter!
Splinter!
Żółwie otaczają nas. O, będziemy walczyć z lodowym gościem. Tym rycerzem. Się świetnie składa, pokażę wszystkim jeden wspaniały trik, jak oszukać mechanikę w grze.
Mm, czy... No chyba wiem.
From Software go nienawidzi. <laughs>
Znaczy nie będziesz jakiś wyjątkowy.
Cicho. Umrę samotnie. Otwieram drzwi.
Dobra, to ja włączam. Ej, czekaj na mnie.
Tak, nie widzę cię, już myślałem, że też jesteś przy drzwiach. Dobra, wchodzę.
Dobra, też przyszedłem, jestem.
I uwaga, kto to będzie, kto to będzie? Kto to będzie, kto się wyłoni z tej jamy?
Mogę mu wyjebać?
Sigward of Katarina.
Ty mi spoilerujesz.
Przecież tu byłeś.
Ty kurwo!
Próbuję go blokować. Kurwa. Dobra, Adaś, ja będę mieć... Ja idę zabić tego. E, znaczy zabić. Idę na lodowego, tak.
Lodowego? Ja też schodzę na dół.
To przynajmniej ognisko sobie odblokuję. Dobra, czas pokazać ludo, ludziom jeden prosty trik.
No. Aha, prosty. Jeśli się uda. Dobra, ja już jestem na dole.
No, on mnie zabije zaraz.
A ty już z nim walczysz.
Pisok! Odmrożenie. Martwy będę. Kurwa.
Teraz moja walka. Kurwa, nie mam noży do rzucania.
Mm. Ty z nim walczysz?
Tak. No już. Znaczy walczę.
Bo ja go chcę, wiesz.
Myślisz, że co ja zamierzam zrobić?
Wiesz. Dobra, wyłączę nagrywanie nawet.
<gasps> O kurwa! E, no hejka, no chodź, chodź, chodź. <laughs> Jest!
Udało ci się?
Tak!
A. Fajnie.
Eee.
Czyli skoro Adaś to zrobił pierwszy, to już niczym nie zaskoczę szanownej publiczności.
Buuu. Żałosny Filip.
No nie!
Nie gadaj.
<laughs> Dawaj, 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 typie, skacz do mnie. Myślałem, że wjedzie na górze po windzie. Dobra, sp- no, spadł. Git.
U mnie też przez chwilę tak jechał do góry.
Dobra, zmarł. To jest tylko... <laughs> To jest cheese nad cheesami tak naprawdę. Ale po co tracić czas, jak można wykorzystywać takie triki?
To jest full...
It's part of the game, yo.
To jest legitna mechanika gry.
Wow.
Jeśli jest tak głupi, żeby się spierdolić, no to już jego problem.
Ofiarna droga, ognisko rozpalone. It's lit. Odpalamy, jedziemy w górę, na samą górę najpierw, żeby, wiesz, pogadać z tym.
Mm, z olbrzymem.
Ta.
Okidoki.
I to będzie znów odcinek, w którym nie możemy być razem. No i tutaj mamy gościa, który napierdalał w nas strzałami, ale jak z nim pogadamy i zawrzemy z nim pokój, to zawsze pomogę. Z tym olbrzymiem jest taka historia, że on strzeże takich białych drzew.
Super, kurwa.
I póki mamy w ekwipunku młodą gałąź, to co nam dał, to nie będzie w nas strzelał, jeżeli zawrzemy z nim pokój. Taka ciekawostka. No i w tym odcinku nie będzie też bossa, ale będzie za to mini boss, z którym rozprawimy się już za sekundę.
Dobra, Sigvard, elo, kurwa, nie?
Pogadaj z nim. Dobra, walkę mam.
A, to już zacząłeś?
Ta. A ty nie?
No jeszcze nie. A już, dobra, rzucam się na niego. Zaraz. Ty, moja uciekatana z ogniem to...
Jezu, był taki dźwięk, jakby ktoś umierał.
A.
Myślałem, że Sig- Sigvard umarł.
<gasps> O kurwa! Nie! No. To zajebiście.
Ten przeciwnik nie jest wymagający. Ta gra nie jest wymagająca. Autentycznie tutaj zwykli przeciwnicy są trudniejsi niż bossowie.
Padłeś?
Przynajmniej na tym etapie gry. Dobra, dziękuję. Dead.
Ta kurwa nie jest wymagająca. Moja postać uważa co innego.
Dostałem browar. Sigbro. Sigbru.
Jezu, w końcu ty. Się z nim prułem nie wiadomo ile.
Yeah! Andzio, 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 andzio. To są tacy ludzie nabici na koła. To jest taka znana technika tortur z czasów średniowiecza. To było łamanie kołem. Znaczy wiem, że to wydaje się dosyć oczywiste, ale zwykle tak to wyglądało. Tylko że tutaj na przykład te ciała mają połamane, połamaną tylko jedną rękę. Nie wiedzieć czemu. A się łamało obie nogi i obie ręce. No, kolejna ciekawostka.
Muszę zgubić.
The more you know. O, duża pałka.
Ty...
That's good. I will use that.
Ty nie...
Nicolas Cage.
Czekaj.
Co mówił Nicolas Cage?
Kurwa nic, bo jest beznadziejnym aktorem.
Ej, nie mów tak. <laughs> Miał słabe filmy, ale zły nie jest.
Mówię tak. Większość chyba.
Bardzo lubiłem Skarb Narodów.
Nie znaczy oglądać Hanksa.
Ej, Hanks, od Hanksa to się to...
Po prostu nie lubię.
My mama always said, life is like a box of chocolates. You never know what you're gonna get.
Super.
Wielka pała, tak mnie nazywają.
Tylko rodzice, żeby cię pocieszyć.
<laughs> Czekałem na jakąś ripostę, kurwa. I wiesz co? Zawiodłem się.
Dobra, jedna pokonana. Uhu.
No, ja już drugą cisnę. Słabo, Adaś, słabo.
Filip, ile razy pokonywałeś lodowego?
Dwa.
Słabo, Filip, słabo.
<laughs> Czyli do kapliczki idziemy podlewelować, tak?
Mm, znaczy właśnie nie wiem.
W sumie pójdźmy, bo i tak możemy się tepnąć na ofiarną drogę.
Levelujemy? No dobra, no to co? No to lecimy kurwa przed siebie, nie?
Lecimy na Szczecin.
Zdradzę wam ciekawostkę o tej lokacji, jest chujowa. Patrz, nie dałem mu się zbić.
Ej, bez kitu, od tego momentu zaczynają się takie spierdolone lokacje. Najpierw jest ten, właśnie ofiarna droga, później jest las, później jest twierdza Faraona,
Później nasza ulubiona twierdza Farona.
później katakumby, a na końcu katakumbów są demoniczne ruiny. Wiem penisem.
Najlepsze jest to, że na ofiarnej drodze nawet nie wiem, kurwa, w którą stronę iść.
Ja wiem gdzie iść, więc ja mogę to zraszować i skończyć odcinek.
Super Filip. To jest podejście prawdziwego youtubera, który dba o quality content.
<laughs> O fuck. Zaorany. Hej, po co przedłużać? O, tutaj będzie ta babuśka z tasakiem.
Co to był za wrzask? Ja pierdolę.
No to te harpie twoje tak krzyczą. Nie są harpie, tylko to się korwian nazywa. Nie wiem, co to znaczy korwian.
Kordian?
Korwian, nie kordian. Kordian na chmurze latał.
Tych jest więcej?
Dobra, jest, jest babuśka. Czy z nią...
Kurwa, mi na głowę spadają.
Super.
Jest, kolejny backstab. Ja pierdolę.
Jest, zepchnę ją!
O.
Nie, nie zepchnę jej. Tak, spadła. Nie, no zabili mnie!
Quality content.
Chowany kordiany. Teraz muszę się tu wracać. Damn, son.
Chuj, kurwa, dupa i koniec.
Hey, I'm pretty dead. Pisok, debilu, pisok. Kordian. O, kolejne korwiany. Zapraszam do tańca.
Eee.
Czarna bandera.
Czyżbyś znowu padł?
Spadłem, zepchnęli mnie. Każda z tych śmierci była spowodowana przez błąd gry.
<laughs>
Tak zwany niefortunny przypadek.
Pozwolimy, żeby ci, żeby widzowie ocenili.
Pamiętacie Swaglorda dwa tysiące trzysta? Te świetne lata przeminęły. No i spałowany zostałem.
Ja je przeszedłem.
Po raz czwarty. <laughs> Fuck. Dobra, podejście ostatnie. Jak teraz umrę, to już wyłączam. Nie chce mi się.
Kończymy kanał.
<laughs> <laughs> Już nie będzie Lola, kurwa. Mi się wydaje, że jak dojdziemy do Farona, to zacznie się okres, w którym ludzie będą pisać kiedy Dark Souls.
No to co? Kończymy?
Tam widzicie dwie postacie, z którymi teraz nie będę rozmawiał. E, tak.
Pogadamy z nimi w następnym odcinku.
No. Taki cliffhanger. Bardzo, kurwa.
No, nie wiecie, co oni będą chcieć. Cicho.
Co to ma za znaczenie? Ja pierdolę, jaki odcinek wyszedł.
<laughs> Jakie gówno.
Nie no, bez przesady.
My się w pół godziny chyba zmieściliśmy.
Po prostu wróciliśmy po dłuższej przerwie. Tak trochę nie możemy się oswoić.
A pewnie każdy pierwszy odcinek miesiąca będzie tak wyglądał.
No. Nie no, Sylwester był, Boże Narodzenie. Dobra, skończmy to. Koniec zabawy.
No to pamiętajcie, żeby lajkować i subskrybować nasz kanał.
Także i wsadzać kurwa kciuki w dupę, dobra.
Na życzenie Filipa.
No, siemano.
Elo. Się wyjebałeś na tej armii?
Tak. Na tym moście.
I <laughs> ja też. Co się kurwa? Co za imba? Znaczy, to nie był, to nie jest trudny przeciwnik w ogóle. Właśnie chyba będę musiał cię nauczyć, jak grać w Soulsy.